W poprzednim odcinku.
No i mamy tutaj 9 V napięcia stałego. No jest słabo. Teraz odłączę sobie. Ej, zobaczcie to. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu mamy dwa bezpieczniki. Nieważne jak się multimetr przyłoży, jest przebicie, także kategorycznie to leci do wymiany. Siemaneczko, dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zajmiemy się naprawą tego oto amplitunera. I generalnie już części mi przyszły, zaraz będziemy je sobie montować. I wyszło o wiele więcej niż przypuszczałem, o wiele więcej komponentów trzeba będzie wymienić, ponieważ są uszkodzone, więc zostawcie subika, bo na 1000 subskrypcji szykuje się niezły giveaway. Będzie można wygrać dość fajny wzmacniacz polskiej marki. Ma on moc 2 razy 35 W w RMS-ie, ale więcej nie zdradzam, o tym się dowiecie dopiero jak te 1000 subików pyknie. A, jeszcze jedno. Zobaczcie sobie tam w opisie na dole, jak szukacie jakiegoś wzmacniacza, czy to jakiegoś tańszego takiego, wiecie, do posłuchania, czy fajnego vintage zestawu, to tam w opisie są linki do aukcji na Allegro moich i zapraszam do zakupu. Więc bierzemy się za naprawę. Okej, więc części już do mnie przyjechały, większość z nich zamówiłem na TME, ponieważ mam już zaufanie do tego sklepu, wiele tam układów scalonych zamawiałem i naprawdę jakość była prima sort. Więc tak, może zacznę od tego, że w poprzednim odcinku sobie sprawdziliśmy tranzystory mocy końcowe. No i były one przebite oczywiście, ale potem jeszcze, tak jak mówiłem, pod koniec, że sobie przejrzę pozostałe tranzystory, jak i tutaj przede wszystkim tranzystor sterujący. No i generalnie on też się okazał być trupem, więc już sobie też go zamówiłem. I generalnie jeszcze sobie później tak, wiecie, profilaktycznie przejrzałem tutaj wokół te tranzystorki też i okazało się, że jest jeszcze jeden tranzystor przebity, a jest to 2SB649A, więc go też sobie wymienimy. Ale tutaj mam akurat kupiony zamiennik, no bo no, niestety na TME nie było tego oryginału, ale porównywałem sobie parametry, no jest normalnie identyko to samo, więc musi to działać. No i jeszcze to, co w sumie nie wiem, takie dość dziwne mi się wydaje, ale znalazłem takie, w zasadzie też jest upalony rezystor. I to bardzo dziwne mi się wydaje, bo zobaczcie sami na to. Tutaj mamy, tak jak widzicie, R453. <clears throat> Tutaj na schemacie widzicie, za co on odpowiada. I on ma moc 1 W. A w drugim kanale, który okazał się uszkodzony, zobaczcie sami na to. Tutaj mamy, to jest ten właśnie rezystor. No i to jest półwatowy chyba rezystor, jak widzicie R454. No i ja go sprawdzałem multimetrem i on w ogóle przejścia nie ma.
On generalnie te dwa rezystory mają po 180 ohmów, też w identycznym układzie występują w tych kanałach. Nie wiem, czemu tu jest dany mniejszy, raczej tutaj nikt nie grzebał, nie wiem, o co chodzi, ale no jak widać jest spalony. Więc nie wiem, może on się po prostu podczas pracy przegrzał i spowodował tą usterkę. Albo ktoś tym kurde amplitunerem próbował spawać, nie wiem, jakąś elektrodę do terminala przyczepił i spawał, nie wiem, o co chodzi, bo ciężko takie tranzystory uwalić. I tak, generalnie tranzystor, który był chyba najbardziej poszkodowany, a mianowicie był to 2N3055 Motorola. Miał on przybicie, no w zasadzie nieważne jak się przyłożyło multimetr, był on trupem. I mam tutaj taki oto tranzystor Tungsrama z wylutu, jest on sprawny. No i słuchajcie, w zasadzie dostałem go za darmo, zapłaciłem tylko za dostawę wraz tam z innymi tranzystorkami od Łukasza Czernika. Więc serdecznie zapraszam do niego na kanał, jeśli tam potrzebujecie jakiejś naprawy głośników, to tam zapraszam. Tutaj macie nazwę kanału. Generalnie to jest jeden z tranzystorów. Kolejny tranzystor MJ2955 to też akurat kupiłem na TME i też jest to zamiennik. Zaraz wam go pokażę. Tak ten tranzystorek wygląda. Jest to marka NTE. Jak widzicie, oznaczenie jest całkowicie inne, ale parametry, no wszystko to jest to samo, to jest po prostu zamiennik. A co to jest w ogóle za marka NTE? A jest to amerykańska marka założona w New Jersey w 1979 roku. Więc no, myślę, że to jest całkiem dobry wybór. Te tranzystorki posłużą. Zresztą zobaczcie też na gabaryty, że one rozmiarowo są takie same. A zdarzało się, że Motorola właśnie identyczne tranzystorki były o wiele mniejsze. Co się wiąże z mniejszą budową tranzystora? Gorsze odprowadzanie ciepła. I więc tak, jeszcze za ten tranzystor 2SB 649A mam też zamiennik, tak jak mówiłem, z TME. Tak się on prezentuje. Też ma inne oznaczenie, ale parametry są całkowicie te same. No i w końcu tutaj mamy tranzystor sterujący, a mianowicie BD139. Też kupiłem na TME. Tak one wyglądają, też nie jest to żadna podróba. I jeszcze po drodze sobie kupiłem, żeby sobie ułatwić trochę pracę, żeby się nie męczyć z tą plecionką i w ogóle. Kupiłem sobie rozlutownicę, jeszcze nawet ma kabel związany, zaraz sobie ją rozwiążę. No i wylutujemy sobie ten tranzystorek 2SB 649A, który też okazał się niesprawny, też ma przebicie. Dobra, rozlutownica nagrzana, zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie działać. Tu sobie kliknę.
Don't all the time, I'm letting go.
Zajebiście. Pięknie, pięknie. Zaczyna mi się to podobać. Kurde, dlaczego ja wcześniej tego nie kupiłem? Ale to idzie fajnie. No i cyk. Odlutowane, bez żadnego topnika. Fajnie. Dobra, wymieniamy ten tranzystor i lecimy z resztą.
Don't know the time, I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive, I think you know. We're getting down, we're getting low. We're getting down, we're getting low. We're getting down, we're getting low.
No i dobra, słuchajcie, wzmacniacz już mamy wpięty. Tutaj sobie zrobiłem ten taki system z żarówką zabezpieczający. Więc mam tutaj właśnie pstryczek na przewodzie do tej żarówki. A takie usprawnienie. Dobra. Załączamy mu zasilanie. Dobra, zasilanie dostał. Tutaj, jak widzicie, lampka standby się pali. No i uwaga, teraz czy on się włączy, czy nie włączy? Chwila prawdy, uwaga, naciskam. Bęk, działa, pięknie, żarówka się żarzy, tak jak być powinno. Delikatnie, wiadomo, bo jakiś tam pobór jest. Bez muzyki, no ale słuchajcie, wszystko tu się świeci. Pięknie, pięknie. W ogóle tak wygląda wnętrze. Ja już tutaj wszystko ładnie wyczyściłem, elegancko to wygląda. Jeszcze została druga strona, wiadomo, trzeba wyczyścić to stopnika. Ale słuchajcie, wygląda na to, że działa. Dobra, słuchajcie, podłączyłem sobie kolumienkę pod ten właśnie kanał, który był naprawiany. Zobaczymy, czy to co się dzieje, czy gra. A może nie powinno się tak robić przed tutaj ustawieniem prądów spoczynkowych, ale tak delikatnie sobie zobaczymy. Tu się nic nie powinno stać z tym. Zresztą tutaj, jak widzicie, jest zabezpieczenie. Włączymy sobie go. Damy na FM zakres. No i słuchajcie, kanał sprawny. Dobra, no to co? Teraz bierzemy się za czyszczenie strony tej, gdzie są pola lutownicze. Przeczyścimy sobie te PCB i bierzemy się za ustawienie prądów spoczynkowych. Jeszcze tutaj muszę przykręcić jedno żeberko, bo ja odkręciłem, żeby wyjąć stamtąd rezystor, który był spalony. Dobra, to sobie wyłączymy. No i czyścimy.
Filled with stars.
Okej, dobra, więc już mamy tutaj podpięty multimetr, mamy tutaj kanał lewy. Generalnie, jakie tutaj napięcie może być stałe, no to jest to 0 V, najlepiej żeby było, z tolerancją plus minus 30 mV. Także ustawimy sobie na 0. Zaczniemy sobie, tutaj taki potencjometr jest, sobie nim to ustawiamy. Za pomocą R411 sobie ustawiamy ten prąd. Bardzo delikatnie przykręcamy.
An amazing ball of light circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are?
Dobra. Ten kanał niech tak zostanie. I tak tutaj blisko zera jest, a bardzo ciężko to ustawić, naprawdę małe ruchy tu trzeba robić. Ale tolerancja to jest właśnie te 30 mV, więc może być. Dobra, podłączymy sobie drugi kanał. O, tutaj akurat mamy 0. Ten 1 mV, no ale no słuchajcie, jest ok. Dobra, więc tutaj te napięcia mamy wyregulowane. Ok, więc słuchajcie, już tutaj wzmacniacz pracuje sobie te kilka minut, tak jak tutaj jest zalecane. Zworka między rezystorem R455 jak i R456, to dotyczy się ten drugi rezystor drugiego kanału, jest usunięta, więc sobie teraz mierzymy spadek napięcia właśnie na tym rezystorze, bo oczywiście po ustawieniu tych prądów należy przywrócić tą zworkę z powrotem. Więc co, jak widzicie, tutaj producent zaleca 28 mV, żeby ustawić, wtedy ten prąd spoczynkowy będzie poprawny, a tutaj mamy trochę zaniżone to, więc sobie delikatnie zwiększymy ten prądzik. Jak widzicie, powoli idzie w górę. No i dobra, mamy w sumie ustawione, no jest prawie idealnie 28 mV, o, jest 28. Dobra, no i mamy napięcie ustawione już. Tutaj nie będę cudował, bo i tak tego no ciężko to idealnie ustawić, no ale słuchajcie, jest ok. Wszystko wedle, zgodnie ze schematem i analogicznie to samo robimy w lewym kanale. No i prądy mamy ustawione. Tutaj na ekranie zresztą macie instrukcję, jak to się robi, gdzie są te właśnie potencjometry, więc akurat nie jest to coś trudnego. Także amplituner możemy już na spokojnie składać, no i testować go. Więc tak, jak widzieliście, naprawa się powiodła, wszystko się udało zrobić. Natomiast jeszcze kilka komponentów zdecydowałem się wymienić podczas tej naprawy, poza tutaj tranzystorami w końcówce mocy. Wymieniony też został tranzystor od prądu spoczynkowego i dwa drivery, czyli tranzystory sterujące 2SD659A, jak i 2SB649A. Dobrze mówię? No i oprócz tego jeszcze Doszedł rezystor 180 ohmów, a zresztą tutaj wszystko macie na ekranie podświetlone, co zostało wymienione. No i też wymieniłem profilaktycznie ten kondensator C432, który był obok tego spalonego rezystora, a tak profilaktycznie, bo mógł się po prostu też od tego jakoś uszkodzić. Jak go pierwszy raz odkręciłem, to ten kondensator był całkowicie oparty o ten spalony rezystor, więc go wymieniłem. Też miał już na sobie ślady spalenia od tego rezystora, więc no, uważam, że to było jak najbardziej potrzebne. Generalnie ten już amplituner, ja go sobie pożytkuję tydzień, żeby wyeliminować wszystkie jakieś tutaj usterki, które mogą jeszcze być i będzie można go kupić. Tak się z widzem dogadałem, że po prostu go sprzedamy. Jakiś czas temu, w zasadzie jakiś czas temu, bardzo dawno temu kupił dwa takie amplitunery. Razem z tym 701 kupił NAD 3020 i to jeszcze w wersji srebrnej, naprawdę fajnie wygląda on. No i generalnie cel był od początku taki, żeby te amplitunery sprzedać. Jako iż ten był niesprawny, to zdecydował się go oddać w moje rączki, żeby go naprawić. Więc podsumowując, za same części wyszło tam około 100 zł. No i amplitunerek śmiga. Jeszcze w planach jest tutaj te podświetlenie tego wyświetlacza wymienić, bo jest tutaj żarówka żółta zwykła. A plany są takie właśnie z inicjatywy widza to wynika, że wstawimy sobie tutaj LEDa, ja coś tutaj poszperam, może uda mi się znaleźć i wstawimy sobie tu LEDzika, ale to wam pokażę na shorcie, więc subik musi być, wiadomo, a jeszcze ten giveaway, nie zapominajcie o tym. I myślę, że niebawem wleci taki krótki filmik z pokazu, jak te podświetlenie będzie działać, jak uda mi się znaleźć LEDa. Także trzymajcie się do kolejnych napraw. A, jeszcze jedno. Już kolejna paczuszka czeka ode mnie od widza do naprawy, więc sprawdzajcie kanał na bieżąco. Nie wiem, kiedy wleci filmik, nie mam pojęcia. Trzymajcie się, no i cześć.